Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak odpocząć na urlopie albo jak przygotować się do odpoczynku na urlopie, który faktycznie będzie ładował baterię. Mnie do tej myśli zainspirowała taka rozmowa, gdzie właśnie będąc na urlopie, niedawno w przerwie tej świątecznej między świętami a Nowym Rokiem, usłyszałam tak, takie zdanie: wow, ty to naprawdę umiesz odpoczywać. I pomyślałam sobie, to ludzie nie umieją. <laughs> Tak jakby dało mi to do myślenia. E, zwłaszcza taki fakt, gdzie dowiedziałam się, że bardzo wiele ludzi e, sprawdza maila firmowego w trakcie urlopu i pomyślałam sobie, hmm, coś, coś nie gra, coś jest nie tak. E, obadałam trochę temat, y, przyjrzałam się swoim takim trikom i sposobom, e, jak faktycznie udaje mi się e, odpocząć e, w trakcie urlopu i przechodzę, żeby się podzielić tymi, mm, tymi trikami. Jest taki haczyk, bo wydaje mi się, że dobry urlop zaczyna się przed urlopem. To jest bardzo podchwytliwa kwestia, <laughs> bo wszystko zależy od tego, jak się przygotujemy, ile tak naprawdę damy, damy sobie tych fundamentów, tych podwalin na ten taki sukcesywny wypoczynek. No właśnie tak też odpoczniemy. Jak to się mówi, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz i dokładnie to, to powiedzenie sprawdza się, jeśli chodzi o mm, fajny, przyjemny urlop. No więc mój pierwszy punkt y, będzie trochę brzmiał jak takie podróżowanie w czasie, bo ja zawsze się zastanawiam przed urlopem, co mogę zrobić dzisiaj, żeby moja <laughs> jakby Basia z przyszłości mi podziękowała. Więc y, chodzi o taką y, Basię z piątku, czyli ile Basia z piątku zrobi dla tej z poniedziałku, <laughs> na przykład przed weekendem. Y, I tutaj chodzi mi o taką empatię dla siebie, czyli tak jakby ile możemy zrobić przed urlopem, żeby ułatwić sobie to, to wejście w ten rytm, bo wydaje mi się, że często ludzie robią coś takiego, że już przed urlopem jest działanie na oparach i potem totalnie już nie wiedzą, jest dezorganizacja pracy i nie wiedzą, za co się wziąć, więc dobra, będę się martwić po urlopie. Mm-mm. Miejmy empatię dla siebie z właśnie <laughs> z tego czasu, jak wrócimy, bo jest też życie po urlopie. Radziłabym przygotować pracę i ogarnąć się tak, żeby ten powrót nie przerażał. Co przez to rozumiem? Jeżeli możemy zorganizować jakieś dokumenty, jeżeli możemy wykonać już jakąś pracę dzisiaj, to zróbmy to, nie odkładajmy tego, będziemy żałować. A w tym, w tym układzie może można właśnie zadziałać tak, żeby ten dobry urlop zaczął się przed urlopem i że już wejdziemy w ten wypoczynek z taką spokojną głową, że uff, tam nie ma pożarów i sytuacja jest ogarnięta.
Kolejnym bardzo ważnym punktem jest to, żeby mieć plan na urlop, w takim sensie, czy on ma być aktywny, czy on ma być plażing, smażing i, i tylko leżenie. Też kto ma być z nami, czy to jest urlop w pojedynkę, czy to jest urlop w parze, czy to jest urlop z rodziną, no bo tutaj musimy się jakby liczyć z tym, że będzie całkiem inna mm, energia płynąca właśnie od tych ludzi. Więc jeżeli my wiemy, że mm, trochę nie dogadujemy się z jakimś członkiem rodziny, a jednak jest on na liście osób, z którymi wyjeżdżamy, no to też trzeba się nastawić na inne, jakby inne tutaj wrażenia i doznania <laughs> i inne wydarzenia, jakie mogą, e, mogą mieć miejsce. E, bardzo istotną kwestią też e, takim przygotowaniem przed e, urlopem jest zrobić wszelkie rezerwacje. Zwłaszcza w tych czasach. Ja myślę, że e, dzisiaj, kiedy no, pewne obiekty są jakby limitowane, jeśli chodzi o e, ten, ten, to grono osób, jakie, jakie się wpuszcza, no to rezerwacje są e, kluczowe, może kupienie biletów na jakieś e, okoliczności, jakie chcemy. Myślę, że w, w, współcześnie w tym obecnym świecie jest to bardzo ważne. Jeżeli chcecie czytać na urlopie, kupcie książki. To nie jest tak, że mm, tak jakby te, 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 te zabawy, te formy rozrywki wpadną nam same. Ja na przykład kupując książki robię rozeznanie na Lubimy Czytać, e, kieruję się opiniami e, też innych użytkowników, może na tych właśnie stronach, gdzie kupuję e, e-booki, e, to też już warto tam sobie zobaczyć te e, ratingi, więc mm, to nie jest tak, że ta, ten, ten fun zdarza się y, jakby samodzielnie, więc jeżeli chcecie czytać, to już załadujcie sobie na Kindle te propozycje, które wiecie, że będą fajne. Uwaga na reportaże i smutne książki, bo nie wiem, czy jest to dobry pomysł, żeby tak jakby zasmucać się w trakcie czasu, kiedy chcecie odpoczywać. Sama się nadziałam kiedyś na wydarzenia takie właśnie w książce dokumentalnej, gdzie ten reportaż był bardzo smutny, a, a ja miałam wypoczywać i bawić. Myślę sobie, Boże, slumsy płoną, a ja tutaj kompu kompu, więc tak jakby nie, nie był to dobry <laughs> pomysł. Z drugiej strony, jeżeli lubicie gry planszowe i chcecie zapoznać się z jakimś nowym tytułem, to też lepiej jest sprawdzić sobie reguły gry przed urlopem, żeby już tak jakby wdrożyć się i być w tej, w tym nurcie zabawa, zabawa, a nie tutaj ślęczenie nad instrukcją i ogarnianie tego typu kwestii. Kolejną kwestią, gdzie warto przygotować się na taki sowity wypoczynek, jest usunięcie na przykład widgeta mailowego z telefonu. Zapomnijcie o smartwatchach, to nie jest chyba dobry kierunek, żeby ciągle być jakby z internetem, ciągle sprawdzać, ciągle ogarniać powiadomienia.
No bo chcąc nie chcąc, to odciągnie naszą uwagę od tego, na czym powinniśmy się skupiać, na wypoczynku, na wyciszeniu, więc tak jakby tego typu kontakt z technologią nie jest dobry. Ja y, bardzo często na urlopie staram się wyłączać internet w telefonie, jeżeli to tylko możliwe. Jeżeli chcecie mieć internet w telefonie, to z kolei warto po prostu pozbyć się skrzynki mailowej albo wylogować się w jakiś sposób, zablokować te e, powiadomienia. Także nie sprawdzamy <laughs> maila na urlopie. Jeżeli jest tak jakby wasz, wasz pracodawca jest z tym okej, to skasujcie Slacka, skasujcie wszelkie komunikatory. Świat się nie skończy, wrócicie na spokojnie, a nie ma co obciążać się właśnie tego typu kwestiami. I z kolei już na urlopie, bo to był taki etap przygotowawczy, a co jak jesteśmy na urlopie? Wtedy warto się tak naprawdę cieszyć tymi chwilami, bo myślę, że czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ten urlop nam leci, bo może czas płynie inaczej. Ja zauważyłam po sobie, że dni wolne dla mnie są dużo dłuższe, że one nie są, nie są jakby limitowane jakimiś spotkaniami, obowiązkami, więc ten, ten czas sobie tak płynie, ale warto sobie na koniec każdego dnia podsumować, co tego dnia zrobiłam, co przeczytałam albo co mnie w jakiś sposób poruszyło, zainspirowało, czego, czego doświadczyłam. I myślę, że nie ma co bać, nie ma co bać się doceniania takich chwil, bo trochę w takiej polskiej kulturze mamy to narzekanie, a nie za bardzo afirmowanie, tak, takiego e, chwalenia się wolnym, wolnym czasem, e, więc myślę, że nie ma, nie ma co się bać e, cieszyć urlopem, cieszcie się tym. E, I kolejny mój punkt e, dotyczy robienia zdjęć, więc tutaj dwojako. Rób fotki albo nie, a na pewno nie czuj presji, żeby mm, umieszczać je w internecie, żeby być aktywnym na social mediach, bo no, często taką presję czujemy, bo wiecie jak to jest, na Instagramie zawsze ktoś jest na urlopie <laughs> i to może fajnie wygląda, ale z drugiej strony czy konieczne jest dzielenie się tymi treściami z innymi? Nie wiem, tutaj decyzja jest dla Was. Myślę, że ze zdjęciami to też jest ciekawa kwestia, bo są osoby, które bardzo e, lubią robić fotki, ale są też te, które robią takie zdjęcie w umyśle, więc tak jakby zamykają te mm, wrażenia, te wspomnienia jakby w głowie, nie potrzebując do tego aparatu. Więc tutaj zastanówcie się, bo może jest tak, że ten aparat faktycznie tylko jest taką kulą u nogi i on wcale, wcale nie jest Wam potrzebny. Warto się zastanowić. Kolejnym punktem na udany wypoczynek, moim zdaniem, jest takie zastanowienie się, jak konkretnie dzień ma wyglądać, czyli gdzie chcemy iść w takim sensie, czy to ma być wydarzenie kulturalne, czy to ma być łono natury, czy to ma być wstawanie wcześniej, czy nie. I tutaj też jest to kwestia istotna, bo jeżeli chcemy jechać z kimś, no to na te pytania musimy sobie odpowiedzieć i przed urlopem, ale też w trakcie, bo może plan się zmienia, więc warto aktualizować sobie te dane. Otaczajcie się ludźmi, z którymi wiecie, że czujecie się dobrze, bo myślę, że najgorsze, co może się zdarzyć na wakacjach, to taka, czy ogólnie na urlopie, na, w, w trakcie czasu wolnego, to taka drama z niczego, która jest naprawdę nikomu niepotrzebna, e, więc zastanówcie się, jak czujecie się wokół danych ludzi, e, nie tylko z kim jedziecie, ale też jak te osoby na was wpływają i jak czujecie się w ich towarzystwie. I jeszcze taka jedna kwestia na koniec. Nie wiem, czy znacie takie, taki zwrot z angielskiego staycation. Jako że, jak wiecie, z pierwszego odcinka ja uczę angielskiego, to też chciałam połączyć, przemycić taki smaczek językowy, bo staycation to tak naprawdę takie wakacje na miejscu, takie wakacje w domowych pieleszach, taki urlop, który jest w domowym klimacie. Ja muszę przyznać, że mi taki urlop bardzo służy, bardzo odpowiada. Jakoś tak zawsze wiem, co zrobić, co ze sobą zrobić i wiecie, jak to w polskiej kulturze funkcjonuje, bo trochę mi się wydaje, że w polskim rozumieniu, jak jest taki staycation, to remontujemy łazienki, nie? <laughs> Ręka w górę, kto to robił. Kto miał taki zaprzęg do pracy w, w momencie, kiedy teoretycznie powinien odpoczywać. Także to jest coś, to jest coś, co warto e, też sobie wziąć do serca. Ale wydaje mi się, że takie staycation może być bardzo fajne, bo z jednej strony możemy jakby zgubić się w naszym takim lokalnym otoczeniu, czyli po prostu iść na spacer do miejsca, którego nie znaliśmy. Możemy iść do restauracji, która jakby gdzieś tam zawsze nam migała w tle, ale nigdy do niej nie poszliśmy. Możemy odkryć lokalne miejsca i, i punkty turystyczne, bo to jest trochę tak jak też inne przysłowie, cudze chwalicie, swego nie znacie. I w ten sposób może warto eksplorować taką okolicę. Teoretycznie jesteśmy w domu, ale jesteśmy też na urlopie, więc czemu nie? Czemu nie dać szansy e, takiemu bliskiemu otoczeniu? Ja w trakcie swojego e, staycation skończyłam niektóre książki, jakie już wcześniej czytałam, zaczęłam nowe, e, zrobiłam sobie jakieś takie notatki, podsumowania, e, trochę kolorowałam, oglądałam jakieś takie filmy, seriale, które zawsze były na mojej liście. Wstawałam e, o podobnej porze. Właśnie. Tutaj jest taka kwestia, gdzie myślę, że niektórym może przyprawić ciarki <laughs> i, i może bardzo zdziwić, bo ja na przykład lubię w trakcie urlopu nie za bardzo zmieniać mój rytm, mój rytm dnia.
To oznacza, że kiedy normalnie wstaję na przykład przed szóstą, no to w trakcie urlopu będę wstawała około siódmej. Albo na początku urlopu dać sobie jakby ten czas na odespanie, ale im bliżej do powrotu do pracy, tym bliżej też do mojej normalnej, tej, tej obowiązkowej godziny wstawania. Wiem, że brzmi to dość, no tak ostro, <laughs> hardkorowo, z dużą dyscypliną. Dla mnie to bardzo dobrze działa, bo myślę, że to, co też boli, to taka, taka świadomość, że o, teraz śpię do dziesiątej, a w poniedziałek wstaję o szóstej. Jak ja to zrobię? No właśnie, żeby ułatwić sobie to zadanie, lepiej jest tak stopniowo wracać do, do swojego rytmu, do swojego rytmu dobowego. No i tak, ja za dzisiaj dziękuję Wam. To były wszystkie moje triki i sposoby na urlop. Także odpoczywajcie, bawcie się, cześć!